Panie i panowie, słuchaczki i słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Ostrowie Wielkopolskim. Pamiętam datę 4 lutego 2008 roku, kiedy nieśmiało w klubie nauczyciela w grupie 74 osób rozpoczynaliśmy tak zwane spotkania integracyjne. Uniwersytet Trzeciego Wieku w Ostrowie Wielkopolskim, jak wiemy, został utworzony w roku 2007, a swoją działalność rozpoczął 1 października. Zatem kilka miesięcy uczyliśmy się między innymi integrować i tworzyć odpowiednią atmosferę i do działalności dydaktycznej, i do działalności organizacyjnej. Dzisiaj witam serdecznie po raz zatem wtóry, witam serdecznie po raz 12 wszystkie panie, wszystkich panów, słuchaczki i słuchaczy naszego uniwersytetu na kolejnym naszym spotkaniu świąteczno-noworocznym. Ci, którzy mieli to szczęście, pamiętają, że był to klub nauczyciela wtedy, a potem inne miejsca, różne zespoły artystyczne gościliśmy również, tworząc właśnie swój styl i tak to już jest. Chciałem bardzo serdecznie podziękować, że Państwo mimo atmosfery świątecznej, domowej skorzystaliście z tej okazji, że możemy sobie dzisiaj pogawędzić, złożyć życzenia, pomarzyć, pomyśleć. To takie fajne i też potrzebne dla każdego z nas. Chciałem bardzo serdecznie powitać na dzisiejszym naszym spotkaniu wiceprezydenta Sebastiana Górskiego. Dodam, z racji pełnionej funkcji w zakresie czynności ma między innymi współpracę i współdziałanie nie tylko z oświatą, z kulturą, sportem, ale także z organizacjami pozarządowymi, a takim przecież stowarzyszeniem jesteśmy. Liczymy na wsparcie, liczymy na pomoc, ale o tym będzie też okazja, że dzisiaj sobie jeszcze o tym powiemy. Bardzo serdecznie witam pana doktora inżyniera Tadeusza Sarnowskiego, dziekana Wydziału Zamiejscowego Społecznej Akademii Nauk w Ostrowie Wielkopolskiej, jednocześnie przewodniczącego Rady Programowej i przez tyle lat z nami wytrzymuje i też oczywiście bardzo serdecznie mu dziękujemy i liczymy na dalszą współpracę i myślę, że tak będzie. Chciałbym powitać serdecznie członków zarządu. Niech się pokażą, niech wstaną. To jest robota na co dzień. Prosimy bardzo, członkowie zarządu się pokazują, tak? Pokazują się członkowie zarządu, tak.
Nie ma dzisiaj pani Marii, bo pojechała, prawda, sobie na wypad rodzinny, no ale tak to już, prawda, bywa, że nie wszystko się uda w tym czasie zorganizować. Witam członków Komisji Rewizyjnej. Niech się pokażą członkowie Komisji Rewizyjnej. Pan David, prawda, pani Basia. I pan, który pojechał po chórzystę, ale za chwilę przyjedzie. Witam serdecznie samorząd słuchaczy. Pani Gabrysia, cała spółka, gdzie jest, niech się pokażą, proszę bardzo. O. To jest taka grupa ludzi, którym się chce, dużo pomagają, nie tylko w zarządzaniu, w organizacji, ale także w inspiracji tej naszej działalności na co dzień. Bardzo serdecznie Państwu za to dziękuję. Proszę Państwa, mamy wznieść toast. I chciałbym prosić, aby to do tradycyjnych życzeń, aby w nowym roku 2020 żyło się w zdrowiu, żyło nam się lepiej, to chciałem dołączyć w tym razem takie inne jeszcze życzenia. Tak się składa, że z racji pełnionej funkcji przewodniczącego Rady Seniorów uczestniczyłem ostatnio w wielu spotkaniach z różnymi ludźmi, w różnych grupach, zdrowymi i chorymi. I powiem, że nauczyłem się w tym roku znowu czegoś innego. I się nie będę tej piosenki śpiewał, bo ją napisałem już. Ale piosenka, która ma, i kiedyś może w dzień gdzieś tam wyśpiewam ją, ma charakter taki, abyśmy dołączyli do tego, co do tej pory wiemy. Mamy pomóc sobie i świetnie. Ale po tych rozmowach, na tych spotkaniach doszedłem do wniosku jeszcze innego. Aby nam starczyło sił, abyśmy tym innym pomagali. To, co w tej chwili dzieje się, jeżeli chodzi o szczebel rządowy w stosunku do osób samodzielnych i niesamodzielnych, ma charakter szczególny. I chciałoby się i panie prezydencie, i nie tylko tu na szczeblu miasta, także i powiatu, także i województwa, aby to, co jest zapisane w tym dokumencie z 24 października ubiegłego roku, faktycznie można było realizować. Jest taka potrzeba. Zapotrzebowanie także i dla nas, tu siedzących dzisiaj. Jesteśmy tu, myślimy o sobie, myślimy o tych, którzy gdzieś tam są, naszych rodzicach, ale moi drodzy, także i o tych najmłodszych. Na jednym ze spotkań, i tu już kończę, dwie panie podeszły do mnie i mówią: mamy taką prośbę, my nie możemy się z wnukami dogadać.
Ta więź międzypokoleniowa ucieka. Jakby to zrobić? To jest to. Babcia chce, ale wnuczęta nie chce. Więc myślę sobie, że dzisiaj też taka będzie okazja, taka refleksja, abyśmy o tym porozmawiali i pomyśleli sobie, a póki co to wstańmy teraz, weźmy ten szampanik do rączki, pomyślmy o tych wszystkich sprawach naszych osobistych, zaśpiewajmy sobie 100 lat, no i myślę, że tak będzie dobrze. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. I teraz uwaga, tylko jeden hauścik, taki jeden tak pociągamy, tak. I stoimy, nie siadamy, stoimy, stoimy. Jeden hauścik był. Teraz drugi będzie za chwileczkę i trzeci, drugi. Jeszcze chwilę, chwilę, nie siadamy, pan prezydent teraz.
Tego się spodziewałem. Szanowni Państwo, ja może na początek powiem o tym, że oczywiście ani z racji piastowanego obecnie stanowiska, ani wcześniej nie zapominam o ostrowskich seniorach, w tym i o słuchaczach Uniwersytetu Trzeciego Wieku, i to się nie zmieni. Chciałbym, nawiązując do słów pana Józefa, aby poza tym, co rząd tak pięknie zapisuje na kartach słowem, żeby za tym również szły rozwiązania finansowe, co dla nas w samorządzie jest szczególnie istotne, chociaż my i bez tego próbujemy szukać rozwiązań i sobie jakoś radzić w tej coraz trudniejszej rzeczywistości. Ale nie o tym. Chciałbym, korzystając z okazji, że na chwilę zostałem dopuszczony do głosu, w imieniu swoim, ale także w imieniu prezydenta Ostrowa Wielkopolskiego, pani Beaty Klimek, która nie mogła tutaj dzisiaj być z Państwem i mnie w takim mniej lub bardziej godnym zastępstwie wysłała do Państwa, złożyć Państwu najlepsze życzenia. I mimo że to już czas poświąteczny, to chciałbym, żebyście Państwo mieli przekonanie, że one w swoim wyrazie i mocy nie są nic gorsze i nic bardziej znaczące. Życzę Państwu oczywiście przede wszystkim zdrowia dla Was i Waszych bliskich, bo wydaje się, że one w dzisiejszych czasach to zdrowie, o czym przekonujemy się wszyscy bez względu na wiek, jest coraz ważniejsze i coraz bardziej ulotne, nie wiedzieć czemu. Ale życzę też wszelkiej pomyślności, wielu fantastycznych chwil, które spędzacie ze sobą w ciągu roku na różnego rodzaju aktywnościach. Życzę tego, żeby sposobności, okazji do spotkań było coraz więcej. Wszystkiego dobrego.
Prosimy drugi hauścik, oklaski, drugi hauścik, tak, drugi, tak. I teraz będzie trzeci, pan dziekan, bardzo proszę.
I znowu rytm naszego życia trochę spowolnił. Zanurzyliśmy się w magię świąt. Te ostatnie dni to spotkania najczęściej w gronie rodzinnym. Dzisiaj spotykamy się w gronie przyjaciół Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. I taka końcówka roku to zawsze jest okazja do podsumowań. Ale pominę podsumowania, jako że najważniejsza to jest teraźniejszość, czyli to, co jest dzisiaj, teraz, tutaj. Ale też trzeba trochę spojrzeć w przyszłość. Chciałbym przypomnieć słowa, które na początku, jak mieliśmy rozpoczęcie roku akademickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, powiedziała pani Kina z Urzędu Marszałkowskiego, że człowiek czuje się młody, duchowo oczywiście, jeżeli jest przewaga marzeń nad wspomnieniami. Dlatego teraźniejszość, więc dzisiaj życzę radosnego przeżywania spotkania, a w nowym roku spokoju, nadziei i ciepła ludzkich serc na wszystkie dni roku 2020. I jeszcze taka refleksja optymistyczna, bo rozmawiałem parę dni temu, to już jakby poza protokołem, z profesorem Pietrzakiem i mówi tak. Zadzwoniłem do swojego znajomego biskupa z życzeniami świątecznymi, który ma 96 lat. I na moje pytanie, jak kondycja, jak się czuje biskup? Mówi tak. Stara gwardia nie kapituluje. Stara gwardia walczy do końca. Dziękuję bardzo.
Trzeci toaścik, trzeci toaścik. Spokojnie usiądziemy teraz, spokojnie. Popatrzymy na mnie teraz. Psst, tak, popatrzymy na mnie. I teraz popatrzymy na chór. Psst.
Dzisiaj mamy taką konwencję, że najpierw usłyszymy właśnie kilka utworów w wykonaniu chóru Ostrowianki pod dyrekcją Jana Szkudlarza, a szczegółowo omówi, co będą śpiewać pani Ewa Skibińska jako starosta, a potem w drugiej części wystąpi Teatrzyk Piosenki Sympatycznej pod kierownictwem Krzysztofa Ogórkiewicza. I taki jest plan artystyczny dzisiejszego spotkania. Dużo refleksji, no i niech się spełniają te wszystkie życzenia, które będziemy sobie składać. Chór ma głos.
Witam Państwa wszystkich w imieniu chóru Ostrowianki. Zaśpiewamy dla Państwa kilka kolęd. Między innymi po pierwsze, Dzieciątko się narodziło, Gore Gwiazda, Dlaczego dzisiaj, Z narodzenia Pana, Zaśpiewam Jezuskowi, Dlaczego dzisiaj. Proszę Państwa, na stołach są teksty kolendy. Jak skończymy te kolendy, to zaprosimy Państwa wszystkich, abyście razem z nami zaśpiewali. A teraz proszę, życzę przyjemnego odbioru.
Dzieciątko się narodziło, wszystek świat uweseliło. Wesoła nowina powiła nam syna Maryja. Wesoła nowina powiła nam syna Maryja. Wzięło na się człowieczeństwo, co pokryło jego bóstwo. Wesoła nowina powiła nam syna Maryja. Wesoła nowina powiła nam syna Maryja.